Siema, z tej strony Mercurius, a to jest Gish. No i ogólnie w dzisiejszym odcinku zamierzamy sobie ogarnąć parę poziomów z Sewers of Door, of Dross i ogólnie ogarnąć, na czym ta gra sobie polega. No więc ogólnie zjebałem, muszę się wam przyznać, że naprawdę mocno zjebałem, dlatego że mogłem tą grę nagrać, nie wiem, trzy lata temu przynajmniej. Bo znacie mój kanał, tak dalej, wiecie, że ja, że mi się zdarza nagrywać czasem stare gry. A ta gra już jest, już ma piętnastolecie, więc trochę słabo wyszło. A naprawdę chciałem, chcę ją nagrać, dlatego że jest e, od twórcy Isaaca, czyli jednej z mojej ulubionej, jednej z moich ulubionych gier, jakby. A przynajmniej na to wychodzi ze statystyk, że w cholerę czasu spędziłem w Isaacu. Więc ogólnie chciałem sobie tak po prostu ogarnąć tą grę na tym kanale. Też wiem, że może wam się to zbytnio nie spodobać ta gra. Więc nie wiem, nagram na razie jeden odcinek, tam go wrzucę. Chyba jeden tylko. A potem zobaczę, jak będzie z y, następnymi. Czy wam się spodoba ta seria, czy nie za bardzo. Ale ogólnie zamierzam ją całą nagrać. Ale nie wiem, czy ją mam całą nagrać i wrzucić w przeciągu pięciu lat, tak jak robię z niektórymi seriami, czy w przeciągu, nie wiem, roku. Więc wasz wybór. Od was to zależy tak bardziej. Czy wam się spodoba ta seria, czy nie.
Jej, nareszcie mi się udało te trzy monety zdobyć. Też nie wiem, czy będę jakoś mocno maksował tą grę. Zobaczy się to później ewentualnie, tak po prostu. Więc ogólnie nie wiem, zamierzam chyba zrobić z tego odcinka taki bardziej krótki odcinek. Taki bardziej, nie wiem, wprowadzający do tej gry czy coś. Taki bardziej luźny. Nie chcę robić godzinnego odcinka po prostu. Tak jakoś. O, super, zniszczyłem typa. No mniej więcej ich się tak niszczy, że nie wiem, że trzeba chyba jakoś bardzo mocno na nich skoczyć, albo po prostu ich przygniazdżyć do ściany tych przeciwników. No ogólnie tak, Edmund wypuścił zajebistą aktualizację do tej gry, taką, nie wiem, fifteen years anniversary, rocznicę piętnastu lat tej gry, jak się już zdążyliście pewnie domyślić, się spodziewam. I po prostu, no i fajnie. Idź tam sobie. No i fajnie. Trzeci poziom. I dobrze. No i spoko. Może się w końcu uda zdobyć tamten sekret. Chociaż wątpię. Nie! Fajnie, fajnie. A jednak się udało, nareszcie. I ciekawe, jaki to jest sekret w ogóle. Pewnie jakiś gówniany, się spodziewam. No i zajebiście. Zajebisty sekret. I teraz powoli wchodzimy gdzieś tam. Mam nadzieję, że mam nieskończoność powietrza. No i start.
I super. No spokojnie mi to raczej już wyjdzie. W końcu ten Warp Zone. Mam nadzieję. Przynajmniej taką małą. I super się zabili, spadając. Tutaj wiem, że nic nie ma w tych kolumnach. Niestety, bo sprawdzałem wcześniej. Nie. Teraz muszę być odrobinę bardziej ostrożny. Okej, dobra. I teraz się będę zastanawiał, co tam jest na górze. Czy tam czy w ogóle jest, czy nie. Albo to oleję. Okej, dobra, już myślałem, że zginę. Chwila, ja to mogę wszystko rozwalić i zobaczyć, co tam jest dalej, tak? Mogę tam przejść? Czy nie mogę tam przejść? To jest zastanawiające w miarę. Mogę. Bo mógłbym tam pewnie normalnie wyjść, ale co z tego, skoro mogę sprawdzić dalej, co tutaj jest. Nie. Ciekawe. Ale tam nie mogę przejść, tak? To mam cztery drogi do wyboru, gdzie chcę iść. Ogólnie, tak? No to by wychodziło. Tego nie mogę zniszczyć w ogóle. Dobra, zdarza się. To nie wiem, co mam wybrać. To ostatnie.
Dlaczego nie mogę tu wejść? A tutaj mogę wejść? Tutaj też nie mogę. A tutaj mogę? Nie mogę nigdzie wejść. To ciekawie. Mogę wejść chociaż tu? Wow, okej. Dziwacznie. Jej. Nie! Cholerstwo jedno. I zajebiście. I zajebiście. No dobra. Nie wiem, dziesięć poziomów chyba przejdę. Hmm, ciekawy poziom. Taki ogromny. No i zajebiście, ale nadal nie wiem, co mam zrobić.
Nie mam pojęcia, dlaczego dostałem. A, okej, dobra, tutaj miałem spać po prostu. Okej, spoko. Wszystko jest dobrze. Fajnie. Secret kolejny, zajebiście. Będzie dwóch cholernych. Nie! Umierajcie. Nie wiem, co się stało. Fajnie. Zajebiście. Szósty poziom i ogólnie nie wiem, boss, czy nie wiem co. Gada głupoty. I zajebiście. Nareszcie! O, dalej coś jeszcze jest, okej, spoko. I fajnie. Nie chciało mi się już ryzykować, że zginę tam, bo mogłem zginąć. Głupio.
Hmm, ciekawe. Co to jest, sekret?
Quiet, don't tell anybody.
Fajnie, fajnie. Nawet nie wiem, co bar- za bardzo co się stało, ale okej. Wygrałem przynajmniej. Tylko Forlord Hollow teraz jest. Dobra, no to jak coś, to ja sobie zostawię te czap-, te kolejne poziomy na kolejne odcinki, że będzie, nie wiem, postaram się, żeby było jeden chapter na jeden odcinek, albo nie wiem, jeden chapter na dwa odcinki, żeby ta seria nie była zbyt krótka u mnie, więc jak coś, to ja ogólnie kończę tutaj ten odcinek.